Nie wiem, Irona pięć zaraz będę miał, no. Już pokazuję minus pięć liver yy, penalty.
Czy ty masz w Ironie cztery minusowe L P ki?
No tak. Oczywiście Mikołaj sobie wyszedł z tego, tego, z tego konta i sobie patrzy na tamte i grać.
Nie, nie. Dobra, bo Igor, jak nic nie powiesz, jesteś czarny.
Co?
No, no cóż, no. Przyznał się do tego.
Ty Bartuś, a masz farbki takie ze szkółki, to weź go na czarno pomaluj.
No, może, może być w Nutelli go mogę wyfarbować.
No, o, ej, idź do góry, idź do góry, idź do góry. I ten wyżej. I w lewo. No, to pa, jaką ten ma ten. Myślałam na początku, że mi to tak telefon ścina.
Zaczenia. Ile razy dostało zaczenia na Dzień Kobiet? Fajny język, nawet podobny do polskiego.
<laughs> Ej, bo jest TikTok, że y, pokaż powodzenia w biznesach. Ciekawe, w jakich biznesach ona ma powodzenie.
TikTok.
Jutro kurwa na piętnastą, no przecież co to są kurwa za geje, nie? Ja pierdolę, no jak można być takim kurwa Pokemonem?
Patrzysz?
Patrzę.
To jest skrzynia młodego.
<laughs>
<laughs> Miał dwie perełki, teraz już nie ma żadnej.
Czyli
Ej, wiesz jak wkurwić psa?
Tak?
<laughs> To ale nie zareagował.
Swoją mamę.
jakaś osoba z, z tego.
Na Bogu.
Radia to jest.
Amogus. Mogus i chuj. Nie mogę. Jeb owca. O, <laughs> jak dużo jutro ja nie idę do pracy. Znaczy, po, powinienem teoretycznie iść, nie?
Ej, młody, bo ci...
Młody, ci brata rucha.
Może <laughs> albo twój brat się odpala.
Masz bana, gnoju.
A dobrze! Dobrze!
Dziewczyny są jak karambit. Nie mam karambita. Nigdy nie widziałem karambita.
<laughs> Informatic moment.
Ej, Bartuś?
Oni powiedzieli... No.
Ej, bo jak masz na dole pożary las- lasów, weź wyłącz, to może się nie będą paliły.
Co nie pali się? Co jest grane?
<laughs>
Co jest? Właśnie powstrzymałeś wszystkie katastrofy życia.
Bartuś za trzy.
Życia.
Wyłączył, wyłączył to jednym prostym kliknięciem.
Lasów.
Naukowcy go nienawidzą. Zobacz jak.
Ej, Kas...
Nie dotykaj, bo to boli.
Ok.
Ale mam dupę kok.
Ok.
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 Pizgu się.
Hmm?
Tragiczna śmierć piętnastolatka. Nieżyjący nastolatek znalazł. Co? Jakim cudem tragiczna śmierć piętnastolatka? Nieżyjący nastolatek znalazł rodzinę. A, rodzina!
O!
Rodzina znalazła go, okej. Ale lag mózgu.
Ale odkleja.
<laughs> O kurde, ale Hulka żem znalazł.
Dlaczego każdy rudy jest gruby?
No właśnie nie.
No może ty jesteś chudy, kurwa.
Ej, użyj cztery.
Mam metr...
Użyj cztery, szybko, bo to ci zniknie.
Ja mam metr...
Użyj cztery.
Ja mam metr osiemdziesiąt, kurwa.
cztery, cztery, dobra.
Mam metr osiemdziesiąt, co ty pierdolisz do mnie?
Kurwa, w dżungli, elo. Ale cię posuwam.
Ja mam metr osiemdziesiąt. Kurwa, tak mi, kurwa, do, do głowy.
Co tam, Bartuś?
<laughs>
Nieprawda. Nieprawda. Papież Polak nigdy takiego czegoś nie zrobił.
Jan Paweł czwarty. Jebał dzieci w karty.
O, cześć Mateusz.
Już widział, co ja odjebałem.
No,
To
Cześć.
siema.
najpierw się obsrałem, bo mi typ zasnął wyszedł.
Co to? Ty fajna ta dupa jednak.
Wiem.
Najpierw się obsrałem, bo mi typ zasnął, a później kurwa drugi stał na tym.
Przepraszamy, że wyzywaliśmy ją. Fajna ta dupa.
No,
A ma najmniejszy
No. Chcę się z nią umówić.
nie chuj mnie to.
Wiesz, że ją ci odpierdola?
No ciekawe.
A wyślę ci jakieś zdjęcie nowe?
Ja już sobie
Bo muszę zwalić konia.
Co? Że co?
Nic.
Nie mam jej zdjęć. Nawet.
Zrób.
Na chuj mi.
Powiesz, że musisz zwalić konia.
No, ja idę po
No, na pewno.
A bo ty nie masz co w sumie.
Czemu to nie tak? To jest świetny mem. <laughs> No nie mogę. Zamiast...
Zaraz popatrzę na ekran.
O, bo ty nie patrzyłeś, aha.
When the impostor is sus. Dun dun.